Siemano, witajcie w ósmym odcinku już serii na moim kanale. Witam was ja oczywiście, KrzychoPL. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy z Kielc, będziemy zaraz wyjeżdżać. Nie miałem, nie miałem po prostu na, na załadunku, nie miałem możliwości dłużej siedzieć, musiałem ruszać, już mnie wyganiali, no to mówię, pojadę i w międzyczasie włączę nagrywanie. Słuchajcie, jedziemy dzisiaj do Ostrołęki. No cholera, góra. Mercedes pod górę, to wiadomo jak to idzie. Damy radę. Posrany pomysł, żeby robić taką górę. Tutaj. Słuchajcie, jedziemy do Ostrołęki. To jest w okolicach y, trochę mniej niż trzysta kilometrów. Y, I słuchajcie, jedziemy do McDonalda. <laughs> Do jednej z filii z McDonalda. No tam jakieś różne, różne produkty dla nich po prostu wiozę. Trasa oczywiście, tak jak obiecałem, Mercedesem. Już go przerejestrowałem. Aczkolwiek jeszcze tych dupereli w środku, które tam Oskar miał mi załatwić, jeszcze nie ma. Znaczy one będą załatwione, bo tam Oskar mówił, że z tym to nie będzie problemu, że je zrobi. Zamówi, zakupi i tak dalej i podeślę tam wszystko. No, no, po prostu poczekamy. Słuchajcie, miałem taki był zarys jakby, że nagram dopiero film w czwartek. No ale dzisiaj zdarzyła się okazja, no to, to myślę, czemu nie. A wiem, że co niektórzy czekali, no to mówię, jak najbardziej nie ma problemu. Słuchajcie, kilka takich yy, spraw małych. Sytuacja z wczoraj, yy, pod wieczór, jak to wiadomo, weekend, ludzi dużo na tym spiku siedzieliśmy. Yy, z Mariuszem w pewnym momencie musieliśmy wyjść na chwilę na jakby inny kanał. Omawialiśmy ważne sprawy firmowe, aż tu nagle słyszymy, ktoś wlazł do pokoju, wita się i ja, i ja tak mówię, kurde, skądś ten głos znam. Ja człowieka kojarzę i wiecie, i szybko tak przelatuję po znajomych, do kogo ten głos mógł pasować. Puszczasz mnie czy nie puszczasz? Puszczasz. Tak Mariusz już taki oburzony się pyta, kto, kto to za, co to za koleś jest i tak dalej. Ja mówię, kurde, wiem skąd tego człowieka znam. To jest FanSim. <laughs> I widzicie, owszem, wczoraj, wczoraj taka niespodzianka pod wieczór wbił właśnie do nas na TeamSpeaka FanSim.
Z Fansimem trochę pogadaliśmy, poznaliśmy się. No i ja podtrzymuję po prostu to, co mówiłem zanim, za, za, przed naszą rozmową. To jest po prostu y, człowiek, z którym bardzo miło się rozmawia, że nie ma żadnych sprzeczek, y, wyrazi swoją opinię. Y, bardzo, bardzo mi się przyjemnie z nim gadało. Pojechaliśmy sobie później troszeczkę na multiplayerze z Fansimem, większą ekipą. Mam nadzieję, że się podobało. No, no wiadomo, śmiechy, chichy. Ale tak jak mówię, FanSim wbił, naprawdę miło mi się z nim rozmawiało. Ogólnie wczoraj na stronę na tym multiplayerze pojechało. Może ktoś tam po drodze widział. Słuchajcie, komentarzy znowu dostałem e, dość sporo. Bardzo mnie to cieszy, ogromnie mnie to cieszy. Jak widzę, e, widzę każdy komentarz, to naprawdę ja ucieszona. Aczkolwiek żadnego takiego pytania ani e, komentarza, na który mógłbym odpowiedzieć, nie dostałem. No bo bez sensu, żebym ja tam e, w każdym odcinku odpowiadał na to, że a tutaj jest to fajnie i tak dalej. No bo będzie to strasznie monotonne. Przepraszam. I po prostu wiecie, no dostałem parę komentarzy, oczywiście od Fansima również, Mojżeszka, Mariusza, wszystkich oczywiście pozdrawiam. Ostatnio Mojżeszek właśnie wrzucił film, bardzo fajnie. Cieszę się, że wspomniał o naszej firmie, o mnie też po części. Więc jak najbardziej yy, bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że Oskar będziesz dalej nagrywał. Mówisz bardzo fajne rzeczy. Przyjemnie się ogląda, więc nie ma co przestawać. Słuchajcie, FanSim wrzucił wczoraj bądź przedwczoraj, chyba wczoraj, film. W komentarzu zresztą pod ostatnim napisał mi, że trochę go z Mercedesem uprzedziłem. Szczerze mówiąc, nie do końca zrozumiałem, co tam FanSim chciał powiedzieć, gdyż mi napisał, że uprzedziłem go z Mercedesem, ale on kupił go jakby w innym wydaniu i tak dalej. Tak mnie zastanawiało, o co, o co mu dokładnie może chodzić. I się właśnie w tym filmiku przekonałem. Otóż FanSim kupił Mercedesa Actrosa, ale starszego. Kupił M P dwa, ja mam M P trzy. No ale to już, to już porządniejsza maszyna, on tam ma widlastą ósemkę, no to, to, to <laughs> nie ma porównania przy moim. A nie wiem, nie wiem, czy wspomniałem w poprzednim odcinku, mój Mercedes M P trzy, którym właśnie po, tutaj się poruszam, to jest silnik czterysta czterdzieści konny, oczywiście V sześć. I daje radę, naprawdę bałem się, że, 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 że silniki V sześć Mercedesa mogą być bitne, no bo ostatnio przez V osiem jechałem, ale nie zawiodłem się ani trochę.
I słuchajcie, tak wracając, FanSim kupił, kupił sobie tego Actrosa V osiem. Bardzo, bardzo fajnie wygląda. Oczywiście życzę jak najwięcej bezawaryjnych kilometrów. No. Widzicie, na Mercedesie wcale nie taki duży przebieg. Oby, oby jak najwięcej tam było. Znaczy jak najwięcej, oby mi się im najwię-, jak najwięcej nim przejeździło. No, słuchajcie, tak co, co jeszcze wracając do tematu komentarzy. Yy, tak ostatnio nie odpowiadam na nic i tak dalej, więc yy, oczywiście jeżeli macie jakieś ciekawe pytania, to walcie śmiało, bo to wiadomo, zawsze jakiś nowy temat, czegoś się dowiecie. A może, może nie, może was interesuje coś, yy, coś o mnie, opowiedzieć sobie, czy tak dalej. No po prostu zadawajcie pytania, jeżeli coś macie, bo to, to, to po, po to jest jakby ten kanał, żeby, żeby zarówno y, poznać mnie, moje zainteresowania, jak i po prostu taka, można powiedzieć, integracja międzyludzka, więc no ja jak najbardziej zapraszam do właśnie zadawania pytań, komentowania. Oczywiście komentarze proszę tam jakieś normalne, a nie takie jakieś głupie. No, no teraz wam nie wytłumaczę co i jak, ale po prostu poważne komentarze na jakikolwiek temat. Słuchajcie, dojeżdżamy, widzę, z, do Warszawki, jak widzicie, samolot właśnie ląduje. Ląduje. Yy, troszeczkę mnie to martwi. Co prawda po brzegach jedziemy, ale tutaj ruch potrafi być dość, yy, dość srogi. Więc no, może być problem. Na razie nie jest tak źle. Tak się tutaj wepnę. Tu zaraz w lewo. Słuchajcie, co do jeszcze multiplayera i tego, co wczoraj graliśmy. Bardzo, bardzo mi miło z tego powodu, iż po prostu od paru dni w sumie do Eurotrucka, jakby do rodziny kierowców Eurotrucka dołączyły dwie znane mi osoby. Znaczy mi znane, to są, wiecie co, ja, ja tych ludzi przez przypadek poznałem, głównie przez Mariusza. Mariusz po prostu na TeamSpeaku, na którym siedzimy, już po prostu od dłuższego czasu siedzi. Można powiedzieć, że on tam jakby bardziej znany jest i tak dalej. I po prostu wiadomo, tutaj przychodzi ktoś, kto go zna, to my się automatycznie poznajemy. I tak oto właśnie poznałem Sebę, Sebastiana i Sławka Yoshimo. Oczywiście obu pozdrawiam, jeżeli oglądają.
Yoshi mówi, że ostatnio to wszystkie filmiki moje ogląda, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Ech, jak to standardowo bywa, kamera mi się rozłączyła, naprawdę muszę ją, jak po prostu zjadę do Gdańska, oddać do serwisu. Słuchajcie, no tak jak wspominałem, Yoshi mówił, że oglądał wszystkie odcinki ostatnio. Bardzo mnie to cieszy i serdecznie dziękuję. I słuchajcie, tak rozgadałem się, zapomniałem o pewnej rzeczy. Jak zauważycie, mam nowe, nowe intro po prostu. Intro wykonane właśnie przez Yoshiego. Bardzo Ci dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podoba. Napiszcie w komentarzach, czy jest ok. No słuchajcie, nowe, nowe intro z tego powodu, że tamte nie było ani mojej produkcji, ani nikogo z moich znajomych, bo to jest to po prostu szablon, który można pobrać w internecie. Ja tam po prostu dodałem napisy i muzykę zmienię, no ale to wiadomo, że jednak lepiej mieć takie coś stworzone dla ciebie. Oczywiście dziękuję bardzo Yoshimo. W zamian za to, słuchajcie, kanał Yoshiego znajdziecie u mnie, prawda, w opisie. Na kanale Yoshiego możecie zobaczyć jego inne produkcje. Naprawdę fajne intra robi, więc polecam. Do Wiedźmina, do Farming Simulator, do, do Euro Trucka, do różnych gier. Więc mówię, link w opisie. Zapraszam serdecznie do niego, obejrzyjcie sobie. Oj, się ta trasa ciągnie, czekajcie, napiję się kawy, bo gadam, gadam, aż mi w ustach zasechło. Ja tak zresztą zawsze. Kawę se zrobię, jadę, jadę, gadam z wami. Dojeżdżam na miejsce, mam trzy czwarte kawy, która jest już mega zimna. <laughs> Słuchajcie, no do Ostrołęki już jest dość blisko. Zaraz będziemy zjeżdżać tutaj z drogi ekspresowej. Najgorzej, że, że, że trzeba będzie poszukać ten McDonald's, bo ja nie wiem, gdzie to jest. Mam nadzieję, że tam dojazd jakiś w miarę. Słuchajcie, ostatnio bardziej w gronie na, na TeamSpeaku naszym usłyszałem bardzo, bardzo dużo miłych komentarzy na temat właśnie ostatniego filmu. Słyszałem nawet stwierdzenie, że był to najlepszy filmik na moim kanale. Co oczywiście daje mi do myślenia, że po prostu z filmu na film yy, robota, którą wykonuję, jest coraz lepsza. Ale jest to też zauważalne po subskrypcjach, bo tak zauważyłem, że co każdy jeden film mam ze, ze minimum dwie trzy nowe subskrypcje, co mnie bardzo cieszy. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. Mam nadzieję, że będzie was coraz więcej.
Ostatnio właśnie Yoshi mnie tutaj zasubskrybował, co mnie bardzo cieszy. No mówię, no to pokazuje, tak jeszcze nie wspomniałem, Yoshi to jest raczej człowiek, który tak jak wspomniałem wcześniej, ostatnio dopiero zaczął nagrywać, więc nie jest to jakiś jakby weteran dróg na Eurotrucku. I to mi się podoba, że moje filmy trafiły nie tylko do, do prawda, osób, które tą, w tą grę grają, takich wiadomo, z czystej krwi trackerów wirtualnych, ale też do takiej osoby, która dopiero jakby wchodzi w temat, co mnie, jak mówię, bardzo cieszy. Pokazuje to, że, że, że filmiki są w miarę atrakcyjne nawet dla ludzi jakby spoza grona wirtualnych kierowców, jak i prawdziwych może. No więc, więc mówię, no tylko mnie to bardzo cieszy. Słuchajcie, co do, co do jeszcze wrócę tak do dość odległego tematu, jak mówiłem o Fansimie. Słuchajcie, z Fansimem wczoraj gadaliśmy, złożyliśmy mu pewną propozycję. Co i jak oczywiście wam nie będę zdradzał. Musimy się pierw dogadać oczywiście. FanSim musi, musi po prostu powiedzieć, czy mu coś takiego pasuje, czy by był za. Więc mówię, ale jeżeli, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to możecie się szykować na, myślę, fajne informacje, które wam się spodobają. Właśnie wjechaliśmy do Ostrołęki. Kieruje mnie na serwis, ale gdzie jest ten McDonald's? Słuchajcie, rozłączę się na chwilę, poszukam gdzieś tutaj i po prostu jak gdzieś tam już będę w okolicach, to, to odpalę kamerę z powrotem. Oj, dobra, słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Nie wiem, co oni mają zamiar robić, kazali mi tutaj zaparkować. Nie wiem, nie wiem, gdzie my się będziemy rozładowywać. No, na przykład, nie wiem, wyznaczone miejsce jest. Kazali mi tutaj stanąć. No to już ja tam się <laughs> nie opieram, no proszę bardzo, jak tak chcą. Słuchajcie, dziwna <laughs> sytuacja, miałem nastawione na, na po prostu warsztat w Ostrołęce, to się okazało, że to jest yy, z drugiej strony, tam jakbyście się przyjrzeli, to jest warsztat, z drugiej strony po prostu jest tutaj ten McDonald's. No słuchajcie, yy, będziemy już kończyć. Dziękuję wam bardzo, że byliście. Oczywiście zapraszam was do komentowania, łapkowania, subowania. Yy, Zapraszam was również na kanały moich znajomych, tak jak już wspominałem, na pewno to jest Mariusz Kaczorowski, MojżeszEK, Co tam jeszcze? Yoshimo, FanSim oczywiście. Yy, na Etraka was też zapraszam. Wszystkie oczywiście linki znajdziecie w opisie. A jeszcze jedna sytuacja. W filmiku, nie wiem, bodajże w odcinku piątym bądź szóstym, jak jechałem na Islandię, yy, wspomniałem, że prawda, jeżeli ktoś tam chce, to może podesłać link do swojego kanału, ja go chętnie zobaczę. I tak w sumie przez to poznałem Fansima, więc jeżeli jest jeszcze jakaś osoba, która byłaby tym zainteresowana, yy, to proszę bardzo oczywiście podsyłać. Maila mojego znajdziecie również w opisie. No i co, no, no życzę wam miłego tygodnia, no bo jest <laughs> poniedziałek, najgorszy dzień. Oby szybko piąteczek był. Słuchajcie, kolejny odcinek w czwartek, bo szybciej nie dam rady. No niestety nie ma warunków. No a czwartek powinno być wszystko ok, więc w czwartek powinien być nowy odcinek. No to co, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.